Ostatnio sporo uwagi zebrała druga część Star Wars Battlefront, ta z 2017, więc z ciekawości sprawdziłem, jak się ma gra, która w momencie premiery wzbudzała gigantyczne wręcz zainteresowanie. Zobaczmy, jak radzi sobie Star Wars Battlefront 10 lat po premierze. Zapraszam do oglądania. Jak się ma aktualnie ta gra i ilu ma graczy? Szczerze mówiąc, tutaj sytuacja wydaje się być jeszcze gorsza niż w omawianym 2 dni temu Battlefield Hardline. Przez kilka dni próbowałem dostać się na jakiś tryb dla 40 graczy, ale moje próby i tak ostatecznie spełzły na niczym. Nie wiem, czy jest to kwestia braku szczęścia i po prostu istnieje tylko jeden serwer, który zawsze był zapełniony, czy takiego serwera nawet nie ma. Jeszcze 2 lata temu na spokojnie dało się znaleźć chociaż w połowie wypełniony serwer. Jeśli chodzi o inne tryby, to tutaj sytuacja ma się podobnie, za wyjątkiem trybów dla 12 graczy, które nie posiadają bohaterów. Tutaj bez problemu znalazłem kilka serwerów, a czasem udawało nam się nawet jakiś wypełnić, tylko było to osiągane naprawdę sporym kosztem. Bo za każdym razem, jak próbowałem swoich sił w starciach z graczami, na serwerze znajdował się co najmniej jeden cheater i nie są to bezpodstawne oskarżenia, ponieważ omawiany dzisiaj tytuł już jakiś czas po swojej premierze zmagał się z plagą oszustów, co skutecznie odstraszało powracających do niego graczy i po prostu było strasznie męczące. Pamiętam bardzo dobrze ten okres premiery Star Wars Battlefront, kiedy to w każdym możliwym miejscu, nawet w telewizji, była ona reklamowana jako coś naprawdę niezwykłego i nie ma co się temu w sumie dziwić, bo za grę odpowiedzialne było studio DICE, znane chociażby ze świetnej serii gier Battlefield. Emocje i oczekiwania graczy nieustannie rosły, aż w końcu zaczęły spływać pierwsze negatywne informacje. Wiele osób było bardzo niepocieszonych tym, że Star Wars Battlefront nie będzie posiadać trybu fabularnego. W końcu gra o takiej tematyce i z takim potencjałem aż prosiła się o dobrze napisaną fabułę, której gracze niestety nigdy w tej odsłonie się nie doczekali. Problemy były również z samą zawartością, której było po prostu za mało. O ile w grze mieliśmy jakieś misje i różne tryby, tak w porównaniu do Star Wars Battlefront 2, ale tego z 2005 roku, omawiany dzisiaj tytuł wydawał się po prostu wybrakowany. Starzy gracze najpewniej czuli to, co można porównać do przejścia CSGO w Counter-Strike 2, kiedy to wraz z lepszą grafiką i nowymi mechanikami nie pokuszono się o odwzorowanie istniejących wcześniej trybów i map, zostawiając duży niedosyt u starszych graczy. Był to również moment przełomowy w historii gier, ponieważ wtedy wśród społeczności zaczęły nasilać się te negatywne głosy dotyczące przepustek sezonowych czy innych premium w różnych tytułach, ponieważ był to bez wątpienia taki mur, który dzielił graczy i sprawiał, że wiele osób, które kupiło Star Wars Battlefront, czuło się, jakby kupiło jakąś wybrakowaną grę albo po prostu połowę tej gry. Jeśli powiążemy sobie wątek przepustki sezonowej właśnie z tym wybrakowaniem Star Wars Battlefront w dniu premiery, to pozwoli nam to zrozumieć chociaż w małym stopniu, jakie były wtedy nastroje wśród graczy.
O tej odsłonie Battlefronta możemy również powiedzieć, że wyróżniała się wśród innych tytułów w tamtym okresie pewnymi mechanikami oraz rozwiązaniami, jakie w niej zastosowano. Pierwszą rzeczą, która od razu rzuciła mi się na myśl, jest brak klas postaci, to znaczy nie mamy tutaj takiego sztywnego podziału na to, jaką rolę chcemy pełnić na polu bitwy, a DICE dało nam tutaj po prostu dowolność. Mieliśmy więc do wyboru wszystkie karabiny, których swoją drogą nie było wcale aż tak dużo, oraz dwa szablony, w których mogliśmy sobie wybrać, czy chcemy dwa granaty, a może zamiast tego plecak odrzutowy, a może jeszcze jednostrzałową snajperkę. Ta swoboda w wyborze miała jednak swoje wady oraz zalety. Zaczynając od wad, to było to takie spłycanie rozgrywki na polu bitwy, a chodzi mi tutaj o to, że jeżeli jesteśmy w stanie sobie zapewnić jednocześnie leczenie, broń na daleko, granaty i wiele innych potrzeb, to stajemy się taką super jednostką, niezależną od innych i nie było wtedy takiej potrzeby, abyśmy podejmowali jakieś większe współpracę między graczami. Tak jak było to chociażby w serii Battlefield, gdzie każda klasa wnosiła sobą coś pożytecznego dla drużyny. Zaletą takiego rozwiązania była możliwość dostosowania ekwipunku do danej mapy, dzięki czemu mogliśmy być bardziej efektywni i wykorzystać swój potencjał na polu bitwy. Drugą taką rzeczą bez wątpienia było dodanie misji i możliwości grania z botami. To drugie zostało dodane niedługo przed przesiadką graczy na drugą część Star Wars Battlefront, a było moim zdaniem bardzo dobrym ruchem, ponieważ jest to teraz jedyna możliwość, aby zagrać w tryb dla 40 graczy. Mowa tu oczywiście o ataku AT-AT. Przechodząc do misji, to były one ciekawe oraz posiadały taką mini historię w sobie zawartą, przez co przechodzenie ich sprawiało naprawdę dużo przyjemności i było satysfakcjonujące, między innymi przez gwiazdki, jakie mogliśmy w nich zdobyć. Takich rzeczy było więcej, na przykład emotki lub brak systemu amunicji zastąpiony przegrzewaniem się blastera. Trzeba więc sobie jasno powiedzieć, że nie był to ten sam produkt w innym opakowaniu, tak jak ma to miejsce aktualnie w wydawanych tytułach. No i nie zapominajmy również o czynnikach, które kształtowały w znaczny sposób tę grę, a więc o grafice oraz udźwiękowieniu. Oprawa graficzna w dniu premiery to był po prostu jakiś kosmos. Każdy był pod wrażeniem wyglądu tej gry, a w szczególności działania oświetlenia i odbić. Nawet na dziś Star Wars Battlefront wygląda schludnie i nie powstydziłoby się swoją grafiką w porównaniu z aktualnie wydawanymi tytułami. To samo, a nawet jeszcze lepiej mogę powiedzieć o udźwiękowieniu, które wprawiało w nastrój oraz budziło napięcie. Muzyka włączająca się w odpowiednich momentach popędzała gracza do działania. To było coś naprawdę niesamowitego.
Star Wars Battlefront jest aktualnie jedynie cieniem swojej dawnej świetności. Zostawiona została przez twórców jako gra dokończona i ciekawa. Kompletnie odmieniła swoje oblicze od czasu premiery, posiadając dużo więcej zawartości, co jest sporym plusem. Nawet w zestawieniu z najnowszymi tytułami dobrze by się prezentowała, ale niestety zostawili ją również sami gracze, mający aktualnie dużo lepszą i bardziej rozbudowaną alternatywę, jaką jest wydane w 2017 roku Star Wars Battlefront 2. Niemniej jednak nie chciałbym, aby omawiany dziś tytuł został całkowicie zapomniany, dlatego może tym materiałem chociaż minimalnie wzbudziłem wasze zainteresowanie do powrotu do tej gry. Zobaczcie film o Battlefield Hardline, w którym również sprawdziłem, jak się ma ta dziesięcioletnia już gra. Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do komentowania oraz subskrybowania, aby kolejne filmy was nie ominęły. Dziękuję i cześć.